Cześć, witam Was serdecznie gorąco na kanale Board Games TV. Ja nazywam się Rafał, a dziś mam dla Was grę Mixtura. Mixtura jest to gra, w której wcielamy się w goblinów i te gobliny dostają robotę u wiedźmy. Ale to nie jest byle jaka robota, bo praca polega na testowaniu przeróżnych wywarów, mikstur, ale uwaga, niektóre z tych wywarów może być trujące i spowodują, że umrzemy. Także zobaczcie, co kryje się w tym małym pudełeczku, jak wyglądają zasady. No i oczywiście na koniec powiem Wam, czy ta gra jest fajna, czy też nie. Zapraszam Was serdecznie. Kochani, oto Dobrze, tak prezentuje się mikstura po rozłożeniu dla czterech graczy. Każdy z graczy otrzyma kartę goblina, losowo, bądź też każdy z graczy sobie wybierze. One są dwustronne. Z jednej strony mamy żywego goblina, z drugiej strony mamy martwego jako ducha. Każdy z graczy otrzyma żeton antidotum oraz 4 fiolki eliksirów. Mamy dwa rodzaje eliksirów. Trujące oraz bezpieczne. Każdy z graczy otrzyma jeden trujący i 3 bezpieczne. Tasuje je i umieszcza je zakryte, nie podglądając, w takim oto sposób, czyli obok swojej karty goblina. Pozostałe mikstury wędrują na środku stołu, karty akcji tasujemy i umieszczamy na środku. Pozostałe antidotum również wędruje w zasięgu wszystkich graczy. Jesteśmy gotowi do gry, a gra jest bardzo prosta. Zgodnie z wskazówkami zegara każdy z graczy będzie dobierał jedną kartę akcji i będzie ją rozpatrywał. Może to być karta akcji, może to być zaklęcie. Kiedy gracz wyciąga, sprawdza, jaka to jest akcja. Jeżeli jest to akcja picia, czyta ją na głos, czyli pijesz ty. Czyli gracz, który dociągnął kartę, pije. Może się zdarzyć, że będą akcje, które piją gobliny bez rogów. Mogą być akcje, które powodują, że piją gobliny wybrane przez większość, czyli mamy głosowania nad tym, kto będzie pił. Mamy akcje, które pozwalają nam kraść antidotum innym graczom, więc tutaj różne są tego typu akcje. I kiedy gracz pije, wtedy gracz wyciąga jedną, odkrywa jedną ze swoich zakrytych kart mikstur i sprawdza, jaka to jest mikstura. Jeżeli jest to zielona mikstura, uff, udało się, nic się nie dzieje, odkładamy tą kartę, przeżył goblin sprawdzanie. Natomiast jeżeli wyciągnie zatrutą miksturę, wtedy niestety ma dwie rzeczy do wyboru. Jeżeli ma jeszcze antidotum, może to antidotum odrzucić, ale nie musi. W takim wypadku ginie. Jeżeli nie ma antidotum, automatycznie ginie. Odwraca kartę na stronę ducha. Wszystkie karty Mikstur wędrują na środek stołu i od tej chwili gracz jest duchem. Będzie on również mógł w czasie swojej kolejki dociągać karty, natomiast jeżeli będzie akcja picia, nie pije on, bo on jest duchem. Również nie działają na niego zaklęcia. Natomiast jeżeli gracz wyciągnie kartę, która spowoduje, że któryś z innych goblinów wypije i umrze przez to, to wtedy on ożywa i dobiera po jednej karcie trucizny i normalnego eliksiru, tasuje je i umieszcza zakryte i wraca do gry. Może się zdarzyć, że gracz wyciągnie zaklęcie. Co się takie zaklęcie robi? Bierze takie zaklęcie, umieszcza obok swojej karty goblina i te zaklęcie trwa do momentu, kiedy nie zostanie złamane. W tym wypadku na przykład pije pierwszy goblin, który powie tak. Czyli ktoś powie tak, zaklęcie zostało złamane, odrzucamy je, a osoba ta pije. Także mamy różne, różne zaklęcia, które będą leżały, te zaklęcia się kumulują, więc naprawdę się tutaj dzieje. No i kto wygrywa? Wygrywa osoba, która jako jedyna przetrwa te próby mikstur, czyli zostanie jako jedyną żywym goblinem, pozostałe osoby będą duchami, wtedy ten gracz wygrywa. Natomiast jeżeli wszyscy gracze staną się duchami, niestety nikt nie wygrywa. Można zagrać jeszcze raz. Gra Mixtura to naprawdę świetna gra imprezowa. Bardzo kompaktowa, nie kosztuje dużo, bo kosztuje tak naprawdę 30 zł i za 30 zł dostajemy sporo kart bardzo dobrze wykonanych. To ogólnie gra jest bardzo ładnie wykonana. Ja do recenzji również otrzymałem fajne plastikowe fioleczki, co wprowadziło jeszcze fajniejszy klimat w grze. Te fioleczki można było bodajże kupić bezpośrednio ze sklepu Muduko. Naprawdę warto, bo wygląda to świetnie. Jakość grafiki naprawdę są prześmieszne tych goblinów, więc cieszą oko. Pudełeczko, jak widzicie, jest bardzo małe, zabierzemy je wszędzie, więc to też duży plus. Jeżeli chodzi o rozłożenie na stole, no to kiedy gramy w pełnym składzie, to troszeczkę miejsca musimy mieć, bo każdy z graczy będzie miał 5 kart przed sobą, więc no troszeczkę tego stołu musimy mieć. Ewentualnie będziemy grali na ziemi. Co jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, samą zabawę, jeżeli chodzi o tym, jeżeli siedzimy przy grze Mixtura. No naprawdę jest świetnie, jest dużo śmiechu, dużo dobrej zabawy, nie skupiamy się jakoś na tym, co tam dociągniemy, po prostu ciągniemy, co będzie, to będzie, pijemy albo nie pijemy, wyciągniemy jakieś zaklęcie, jest śmieszne, one wprowadzają sporo zamętu, musimy cały czas uważać, żeby na przykład nie używać jakichś słów, musimy zdrabniać słówka, które wszystkie używamy i musimy być cały czas baczni, bo zaraz będziemy musieli znów wypić. I te picie też jest fajne, takie ruletka, czy wyciągniemy dobrą miksturę, czy też trującą, ale mamy zawsze ten antidotum, które możemy użyć teraz, ewentualnie poczekać, stać się duchem. I to jest też bardzo fajne w tej grze, że gracz w momencie, kiedy ginie, staje się duchem i nie odpada z gry. Dalej może ciągnąć karty i może spowodować, jak widzieliście, że ktoś umrze. I to mi się podoba. Nie wyrzucamy od razu gracza z gry, dalej siedzi przy stole, dalej bierze udział czynny w grze i nie ma takiego sytuacji jak w innych na przykład grach, który po prostu odpadasz i siedzisz, czekasz, aż pozostali dokończą rozgrywkę. Tutaj cały czas bierzesz udział, a nawet możesz jeszcze wygrać, pomimo tego, że umarłeś. I to jest świetne w tej grze. Naprawdę my się świetnie bawiliśmy przy tej grze. Jest dużo śmiechu, dużo dobrej zabawy. Naprawdę, jeżeli szukacie jakiejś fajnej, szybkiej imprezówki, która kosztuje niedużo, bo tak jak mówiłem, 30 zł za grę, no to naprawdę jest rewelacyjna cena za to, co dostaniemy w środku. My gorąco polecamy. Gra Mixtura jest świetną grą, którą warto mieć w swojej kolekcji, warto mieć ją na półce i wyciągnąć przy okazji, jeżeli mamy większą grupę osób i chcemy zagrać w coś śmiesznego, szybkiego, przyjemnego. Także my gorąco polecamy. Na dziś to wszystko. Zachęcam Was serdecznie do subskrypcji kanału. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał materiał. No i oczywiście trzymajcie się. Cześć.